Świat Tyrii jest ogromny, a opowiedzenie całej jego historii wydaje się niemożliwym zadaniem. Ja jednak postaram się przybliżyć wam najciekawsze opowieści o bohaterach, złoczyńcach, miejscach i artefaktach Guild Wars 2. A tematem tego odcinka jest odrodzenie legionów i sojusz z ludźmi. Poprzednim razem opowiedziałem wam o upadku królestwa Ascalonu i klątwie Adelberna. Triumf czarów stał się ich porażką, a zwycięstwo zostało zamienione na niekończącą się walkę z duchami poległych. Klęska Imperatora Płomienia oraz budząca się w szeregach legionów rebelia ostatecznie doprowadziły do upadku kasty szamanów. Teraz władza wróciła w ręce czterech imperatorów, a wielka armia popielców ponownie rozbiła się na cztery legiony. Odbudowanie struktur wewnątrz legionów wymagało czasu, ale pewnym jest, że gdyby nie zagrożenie ze strony duchów, popielcy wyniszczyliby się samodzielnie w bratobójczej walce o dominację. Sercem legionów są ich żołnierze, gotowi stanąć naprzeciw każdemu wyzwaniu. Każdy żołnierz należy do warbandy, grupy wojowników pod wodzą legionisty. Członkowie warbandy są dla siebie rodziną, bratem i siostrą. Ich siła polega na wzajemnym zaufaniu i poświęceniu w walce. Nie mają dla popielca znaczenia więzy rodzinne czy pochodzenie. Walczy dla warbandy i dla legionu. Warbandy są nadzorowane przez centurionów, którzy z kolei podlegają trybunom, zarządcom wojskowym przypisanych im terenów. Trybuni służą bezpośrednio pod imperatorem, najwyższym absolutnym dowódcą legionu. Tylko Khan Ur posiadałby władzę większą od imperatorów, jednak po śmierci ostatniego z nich z rąk ludzi żaden charr nie zdołał przyjąć tego tytułu. Największym z legionów jest Legion Krwi. Imperator Bangar Ruinbringer, chociaż ambitny i żądny dominacji nad resztą legionów, wiedział, że konflikt wewnętrzny nie wchodzi w grę w obliczu walki z duchami Ascalonu. Siedzibą Legionu Krwi jest ogromna cytadela, mieszcząca się na północ od Ascalonu u podnóża łańcucha Blaze Ridge. Popielcy spod sztandaru krwi znani są ze swojego uwielbienia dla sztuki wojennej. Ich żołnierze walczą zażarcie, a dowódcy szanowani są ze względu na doskonałe umiejętności strategiczne. Ze względu na pokój zawarty z innymi imperatorami, Legion Krwi wysłał również swoje wojska na ziemię Ascalonu, by wsparły walkę z duchami i odradzającym się Legionem Płomienia. Jednym z trybunów dowodzących w tym obszarze jest nie kto inny jak Rytlock Brimstone.
Podczas gdy Legion Krwi chełpi się wojaczką, Legion Popiołu pozostaje w cieniu. Tropienie, sabotaż, szpiegostwo, skrytobójstwo. W ten sposób działają popielcy spod czarnego sztandaru. Są tak tajni, że nie wiadomo, gdzie znajduje się ich główna siedziba. Imperatorem Legionu Popiołu jest Malice Sword Shadow, a w jej imieniu na ziemiach Ascalonu operację nadzoruje Torga Desert Grave, najwyższy stopniem trybun popiołu w tym rejonie. Głównym obszarem działań Legionu Popiołu jest Fireheart Rise, gdzie starają się utrzymać w szachu Legion Płomienia. Tam, gdzie twarda pięść Legionu Krwi i garota Legionu Popiołu nie wystarczają, tam pojawiają się machiny wojenne Legionu Żelaza. Ascalon jest głównym obszarem popielców spod tego sztandaru, a Czarna Cytadela ich kwaterą główną. Legionem Żelaza dowodzi imperator Smodur, uznawany za najbardziej rozsądnego z dowódców. Jego charakter pasuje do chłodno kalkulującego inżyniera, który szuka rozwiązań optymalnych i nie daje ponieść się pustej ideologii. Jego bezpośrednim podwładnym jest trybun Goreblade. Dowodzi on działaniami Legionu w obszarze Czarnej Cytadeli. Jest również zwierzchnikiem Adamantowej Straży, czyli takiej czarowej policji działającej w granicach Cytadeli. Legion Żelaza jest odpowiedzialny za powstanie i rozwój profesji inżyniera. Popielcy nie mają bogów, nie potrzebują ich. Widzieli, jak ich bogowie giną z rąk śmiertelników. Legion Płomienia pozostaje jednak wierny swojej tradycji z czasów, kiedy obdarzeni magią tytanów sprowadzili na królestwo Askalonu zagładę. Będąc na skraju upadku od czasów buntu trzech legionów, szamani Płomienia długo odbudowywali swoją siłę. Udało im się to pod panowaniem imperatora Gaherona Balefire'a, geniusza i szaleńca. Gaheron zapragnął bowiem zasmakowania potęgi bogów i w twierdzy Legionu, Cytadeli Płomienia, wraz ze swoimi fanatycznymi wyznawcami przygotował rytuał mający wynieść go na poziom mocy porównywalny z sześcioma bogami ludzi. Został jednak powstrzymany przez grupę żołnierzy paktu wspartych w walce przez Logana i Rytlocka. Wewnątrz Legionu Płomienia rozpoczęła się walka o władzę. Wydawało się, że po latach konfliktów popielcy ustanowili status quo dla swojej cywilizacji. Wprawdzie duchy Askalonu i Legion Płomienia nadal byli cierniem na włochatych zadkach pozostałych imperatorów, jednak nauczyli się to zagrożenie kontrolować. Tak było do momentu, aż prastary smok Kralkatorik przebudził się i przeleciał nad ziemiami Askalonu, sprowadzając na tę niespokojną krainę kolejny kataklizm. Tor lotu smoka został naznaczony magicznym skażeniem, które mutowało żyjące istoty w bezmyślne sługi smoka. W tym miejscu działają też sentinele, popielcy, którzy postanowili poświęcić się służbie w walce przeciwko smoczym abominacjom. Mówi się, że to najbardziej niewdzięczna i niebezpieczna służba, jaką może wykonywać popielec.
Ponad tysiącletni konflikt ludzi i czarów nie miał końca. Wyparci z Ascalonu ludzie zabarykadowali się w twierdzy Ebonhawke, na południowej granicy ich dawnego królestwa. Popielcy nie mogli ostatecznie przebić się przez masywne fortyfikacje, a dodatkowo musieli walczyć z przeklętymi duchami pod wodzą Adelberna. Wtedy też pojawił się pomysł, by wobec wspólnego zagrożenia ze strony smoków zawiesić broń. Jak jednak przekonać do tego czarów, od tak dawna walczących o swoje stare ziemie, tak bardzo nienawidzących ludzi? Sposobem na to miał być Khan Ur, a konkretnie jego legendarna broń, a dla popielców artefakt o wielkim znaczeniu. Ten bowiem, kto dzierżył pazur Khan Ura i dokonał chwalebnego czynu, mógł stanąć na czele wszystkich czterech legionów i raz jeszcze zjednoczyć ich armię pod jednym sztandarem. Ostatni raz pazur był widziany w dniu, kiedy szalony król Adelbern sprowadził na swój lud zagładę, a czarom odebrał zwycięstwo. Z Lwich Wrót wyruszyła więc ekspedycja, której zadaniem było wedrzeć się do ruin zamku Adelberna i odnaleźć broń Khan-Ura. Musieli przy tym przedrzeć się przez twierdzę Ebonhawke, oblężenie popielców, skażony magią smoczy pomiot oraz szalone duchy Ascalonu, nie potrafiące odróżnić ludzi od czarów. Wyprawa zakończyła się sukcesem, choć nie wszyscy jej członkowie powrócili. Zawarcie traktatu pokojowego było możliwe dzięki zgodzie trzech imperatorów. Inicjatorami byli imperator żelaza Smodur oraz imperator popiołu Malis. Imperator krwi Bangar był przeciwny jakimkolwiek układom z ludźmi, jednak wobec sojuszu dwóch pozostałych dowódców oraz wizji dalszej walki z duchami Ascalonu zgodził się na zawieszenie broni. Pazur Khan-Ura został przekazany Smodurowi, który ukrył go w swoim biurze na szczycie Czarnej Cytadeli. Wojska legionów zostały wycofane spod murów Ebonhawke, a ludzie nie tylko mogą osiedlać się pod murami swojej twierdzy, mają też swobodny dostęp do szlaków w całym Ascalonie, a nawet prawo wejścia do Czarnej Cytadeli. Od tego momentu status quo zostało ustalone i zachowane po dziś dzień. Historia jednak wciąż się toczy. Legion Płomienia próbował raz jeszcze urosnąć w siłę. Wraz z Dredżami uknuli plan połączenia magii płomienia oraz technologii kretoludzi, tworząc tym samym Molten Alliance. Ich działania ponownie zostały zniweczone przez bohaterów Tyrii. Jest to jednak temat na zupełnie inną opowieść.
Uff, dużo tego, prawda? Nie wiem jak dla was, ale dla mnie historia czarów, ich legiony, konflikt z ludźmi, wewnętrzna gra o władzę to jeden z najlepszych elementów fabuły Guild Wars. Nawiązania do Imperium Rzymskiego, legendy Dżingis-Khana czy starożytnej Sparty nasuwają się same. Dajcie mi znać, co myślicie o tej opowieści. Kogo widzielibyście w roli nowego Khanura? Piszcie też propozycje tematów na kolejne odcinki. Czytałem wasze komentarze, jest tam kilka naprawdę fajnych sugestii, o których chciałbym wam opowiedzieć. Nie zapomnijcie ocenić filmu, zanim pójdziecie. Sprawdźcie też inne materiały. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za zainteresowanie, kłaniam się nisko i do zobaczenia następnym razem.
La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La la la. La la. La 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 la.